Rozmyślanie 34. Na wtorek. Niesienie krzyża. Szymon Cyrenejczyk. Przedstaw sobie Pana Jezusa krzyż niosącego, a potem w niesieniu Jego od Szymona Cyrenejczyka wspomożonego. Punkt pierwszy. Mówi Jan Święty. A niosąc krzyż sobie, wyszedł na ono miejsce, które zwano trupiej głowy. Przedstaw tu sobie Pana Jezusa drzewo krzyża niosącego. Ciężko było Panu nieść to drzewo z powodu delikatności natury Jego. Ciężko było dla samego ciężaru drzewa. Ciężko było dla słabości, która przez wylanie krwi w krwawym pocie, w ubiczowaniu, ukoronowaniu i innych mękach, która Panu przypaść musiała. Przedstawże tu sobie Pana pochylonego pod tym ciężarem, czasem pod nim i upadającego. Przedstaw sobie, jako ten krzyż, obijając się o kamienie i inne zawady, ranił ramię Pana Jezusowe. Pożałuj tego ramienia, pożałuj uciemiężenia Pańskiego. Krzyż Twój, Panie mój, łóżko to Twoje, na którym dla zbawienia naszego odpoczniesz. Ale oraz i trumna, w której długo będziesz już i po śmierci leżał, raczej wisiał. Uważ, iż wyraźnie mówi Jan Święty, że niósł sobie krzyż, przez co się wyraża, że go niósł z trudnością, a podobno i w goryczy wewnętrznej, aby więcej dla nas ucierpieć. Niósł go sam, bo nie dopuścił Ojciec, aby mu go dopomógł nieść choć jeden anioł. Znoś i ty krzyż, choć też na duszy pociechy wewnętrznej znać nie będziesz, choć nikt nad tobą politowania nie uczyni, nikt ci pomocą nie będzie. Uważ, iż ten Pana Jezusa naśladuje w noszeniu krzyża, kto w służbie Bożej wiele pokus, wiele przeciwności wytrzyma.
A nosisz-że ten krzyż? Naśladuje i ten Pana niosącego krzyż, kto się wyrzecze wszystkiej światowości i zmysłowej wygody. A wyrzekłżeś się tego? Naśladuje ten Pana swojego, który krzyże od innych na siebie włożone cierpliwie znosi. I owszem, sam je na się kładzie, przez umartwienie dobrowolne i ukrycie się, jakoby go na świecie nie było. A nosisz-że ten krzyż? Tyś, Panie mój, niedługo krzyż nosił, ale godność Twojej osoby niosącej go taką była, że choćbyśmy wszyscy przez całą wieczność krzyż nosili, nie byłoby porównania. Daj mi przynajmniej, Panie, abym przez całe życie bez krzyża nie był, ale wsparty łaską Twoją świętą. Punkt drugi. Szedł Pan nasz z krzyżem jakoby od wschodu słońca ku zachodowi, a Cyrenejczyk szedł jakoby z północy. I na tym zetknięciu dróg powiadają, że Pan ciężko upadł, co tak wyraża święty Mateusz. A wychodząc, naleźli człowieka Cyrenejczyka imieniem Szymona. O Panie, i zali Ci nie wolno było przed wieki tak sporządzić, abym ja był miast tego Cyrenejczyka tą drogą szedł, aby na mnie było przypadło nieść krzyż Twój, Panie. Sercem go, Panie mój, niosę, sercem Ci dźwigać go dopomagam. A nie przestaniesz-że tak dopomagać Panu Jezusowi? Jużeś przestał, gdyś się w krzyżu zniecierpliwił. Uważ, iż łatwo było Panu Jezusowi ukrzepić się, aby mógł ten krzyż nieść bez pomocy tego człowieka, ale to była tajemnica, która wyrażała, że Chrystus tak chce, tak mu się podoba, abyśmy i my cierpieli, i my krzyż znosili. Masz-że teraz jaką trudność? Miałżeś ją niedawno przedtem? Wiedzże tedy, że się upodobało Panu Jezusowi, abyś ten krzyż niósł, aby ciebie nie minął. Przedstaw tu sobie Pana Twojego z krzyżem idącego, ale przedstaw i Twoje krzyże, któreś znosił, znosisz, znosić będziesz. I te dźwigając myśl, że idziesz za Panem Twoim. Choć też pod nimi tęsknisz, przebaczy Ci Pan Jezus.
Doskonalej uczynisz, gdy pod nimi stękać nie będziesz. O Panie, nie mam takiego męstwa, nie na moją to nieudolność. Obym tego męstwa nabył. Uważ, iż przez to znalezienie tego Cyrenejczyka, dla ludzi całkiem przypadkowe, znaczy się, że czasem człowiek w krzyżu będąc znajdzie przyjaciela, o którym nie myślał, aby miał taką przychylność dla człowieka. Albo też Bóg sam poda niespodziewany sposób ułatwienia trudności jakiej. I zaliś ty sam nie doznał tego? Podziękuj dobroci boskiej za troskliwość w tych razach i nad tobą, i nad drugimi. Atoli większa by była doskonałość znosić krzyż bez pociechy i pomocy ludzkiej, a o ileż większa by rzecz była znosić go bez pociechy wewnętrznej. A maszże w sobie tę odwagę? Pragnę, Panie, mieć ją za łaskę Twoją. O Panie, niech największą pociechą moją w krzyżu będzie, że krzyż niosąc, idę za Tobą, który przede mną krzyż swój niesiesz. Punkt trzeci. Powiada Mateusz Święty, że tego Cyrenejczyka przymusili, aby niósł krzyż jego. Nie wiesz, szczęśliwy Cyrenejczyku, co cię za szczęście spotyka, że Panu Jezusowi pomagasz w noszeniu krzyża. Ty tego krzyża trochę nieść Panu pomożesz, a On duszę twoją do nieba zaprowadzi. Takieć głupstwo i w nas. Co byśmy się mieli krzyża napierać, to od krzyża uciekamy. Zachęć się do krzyża. Uważ, że przez tego Szymona, przymuszonego do niesienia krzyża pańskiego, znaczą się ci, którzy uciekają od krzyża, a krzyż ich niejako goni. A nie dogoniłże i ciebie? Znaczy tych, co się im cierpieć nie chce, niecierpliwie go znoszą, a krzyż po dawnemu krzyżem. A zażby nie lepiej cierpliwie go dla miłości Pana Jezusowej znosić?
Uważ, co powiada Łukasz Święty. I włożyli nań krzyż, aby niósł za Panem Jezusem. Słowa te dwojakie mogą mieć znaczenie. Najprzód, że Pan Jezus wolno szedł, a Cyrenejczyk za nim krzyż dźwigał. Albo też, co prawdopodobniejsza, że ujął drugi koniec krzyża, który się za Panem Jezusem wlókł. Co oznacza, że nie nosisz sam krzyża, ale ci go łaską swoją Pan Jezus nosić dopomaga. O Panie, dopomagaj zawsze. Wyraża się i to, że nie Ty sam krzyż nosisz, niósł go przed Tobą Pan Jezus. Czemużże za nim z krzyżem swoim nie idziesz? Wyraża się jeszcze, że jeżeli chcesz krzyż nosić, stawiaj sobie często przed oczy serca swojego Pana Jezusa ukrzyżowanego, a tak za nim niejako krzyż poniesiesz. I wiedz o tem, że w ten czas każdy krzyż zniesiesz. A stawiasz, że go tak sobie przed oczy? Rozmowa. Daj mi, Panie, łaskę, abym w cierpliwości, w chęci cierpienia więcej wszystkie krzyże moje, jakoby za Tobą idąc nosił. To jest na Ciebie ukrzyżowanego patrząc.